Dzień dobry, Jakub Szymanuszka, OBDSERWIS. W tej kopercie podobno są karty do Renault Megane trzeciej generacji i podobno żadna z nich nie działa. To znaczy, z tego co wiem, jedna z nich otwiera i zamyka auto, ale po włożeniu karty do slotu jest nierozpoznawana, czyli informacja karta nieznana, nierozpoznana, a druga chyba nawet nie otwiera auta. Co tutaj mamy? Tak. Dobrze, w pierwszej kolejności sprawdzę sobie, jak są rozpoznawane na testerze karty oryginalne. Zobaczę sobie, jak groty wyglądają, czy obydwa podchodzą od tego samego samochodu. Tak, wygląda na to, że są takie same. Informacji, które klient przekazał, jedna z tych kart nie działała nigdy, a druga, na której auto było użytkowane, po prostu odmówiła posłuszeństwa. W pierwszej kolejności read transponder, czyli sprawdzę sobie, czy cokolwiek tutaj się wykrywa. No transponder detected. Druga próba także, może w ten sposób. Także nic. Druga karta. Nie ma nic. Jeszcze raz. Inna pozycja. Też nie ma nic. Sprawdzę sobie, czy nadają radiowo. OK, i frequency detection. Dobra, ta karta nadaje 434 i ta karta też nadaje 434. Nie wiem, czy to będzie widać, ale karta jest chyba nawet delikatnie krzywa. Według doświadczenia najczęstszym problemem tych kart jest to, że w wyniku noszenia gdzieś tam w różnych warunkach w spodniach, czy po prostu w bezpośrednim narażeniu na jakieś zgięcie, w tym miejscu mniej więcej tu jest cewka. Jeśli ta cewka jest uszkodzona, bo się odlutowała, uszkodziła cokolwiek, auto karty nie rozpoznaje i nie da się auta odpalić. Naprawa polega na przede wszystkim inspekcji, co dokładnie się wydarzyło na tej płytce, która jest w środku, i wymianie lub naprawie takiej cewki na nową. Także w pierwszej kolejności otwieram sobie obydwie karty i sprawdzam, co tam się dzieje.
Tak wygląda elektronika karty. To jest cewka, która musi być sprawna, żeby auto rozpoznało kartę i najczęściej właśnie ona jest uszkadzana. Tutaj nawet widać, da się ją wypchnąć palcem, to oznacza, że całkowicie straciła kontakt. Sprawdzę sobie dokładnie pod mikroskopem, jak wygląda reszta elektroniki karty. Zabieram się za wymianę cewki i sprawdzam, jaki będzie efekt po wymianie. Taką samą operację przeprowadzam w przypadku drugiej karty. Tutaj już widzę, że sytuacja wygląda podobnie. Pomimo tego, że jest tutaj klej, który trzyma tą cewkę, to no wychodzi w całości. Tu jest troszkę lepiej, ponieważ tylko jeden zaczep się odlutował. Natomiast wymieniamy i tak cewkę na nową. Usuwam starą cewkę z tej karty, wymieniam dwie cewki na nowe i sprawdzam, czy karty będą się zgłaszać. Sprawdzam, jak to wygląda po naprawie. Dobra. Transponder 46, rodzaj transpondera, identyfikator, końcówka 26C, biorę drugą kartę, read transponder, końcówka 26C, transponder zablokowany, ID46. Jest w związku z tym, że identyfikatory są bardzo podobne, jest duże prawdopodobieństwo, że karty pochodzą z tego samego auta. Teraz złożę te karty do nowych obudów, dlatego że to, co jest tutaj, już się do niczego nie nadaje. One są raz fabrycznie zgrzane i potem już nic się nie da z nimi zrobić.
Obydwie karty złożone, wkładam nowe baterie, wkładam dotychczasowe groty. Tutaj akurat nie ma potrzeby docinania nowych grotów, bo oryginalne bardzo dobrze pasują. I jadę na miejsce sprawdzić, czy auto żyje. Karty gotowe. Dla formalności sprawdzam jeszcze, czy po złożeniu wszystko jest w porządku. Przykładam kartę do czytnika. Karta rozpoznana, druga karta rozpoznana. Sprawdzę jeszcze, czy nadaje radio. Tutaj OK. Tutaj też w porządku.
I to tyle, jak chodzi o naprawę karty. Na 99% karty będą działać, jednak nie jadę sprawdzić osobiście, czy te karty działają, ponieważ klient w niedługim czasie podjedzie sobie po te karty, sprawdzi osobiście. Gdyby coś nie działało, trzeba będzie podjechać, chociaż na podstawie doświadczenia, jeśli jedna karta nie działała, druga przestała działać, a uszkodzenie jest takie samo, to wszystko będzie w porządku.